Kto może nas uwolnić od tych trzech wewnętrznych żywiołów? Ewangelia nam to ewidentnie pokazuje, że kimś takim dla chrześcijanina jest Jezus Chrystus. Jest tylko Syn Boży, który ma władzę w tych trzech żywiołach. I w naszej samotności, i w naszym poczuciu bezwartościowości, i w naszym sumieniu, w naszych wyrzutach sumienia. Ale w pierwszym momencie, kiedy człowiek stawia pierwsze kroki, czy też pierwsze wiosła, że tak powiem, w naszej wędrówce, to najpierw próbujemy sami sobie z tym wszystkim poradzić. Taka jest prawda. Próbujemy sami poradzić sobie z naszym życiem, ale bardzo szybko przekonujemy się, że sami sobie nie damy rady. I co wtedy? Nie dajemy sobie rady z samotnością, ani z lękami, ani z poczuciem winy, ani z odczuciem bezwartościowości. Życie staje się takie niepewne. No więc szukamy kogoś, kto by nas w tych wszystkich rzeczywistościach uspokoił. Jakiegoś przewodnika, kogoś, kto nada naszemu życiu jakąś wartość, przede wszystkim uwolni od samotności, potwierdzi nasze uczynki, tak abyśmy nie musieli się za nie potępiać. Szukamy męża, szukamy żony, drugiej mamusi, czy drugiego tatusia, bratnią lub siostrzaną duszę, jakąś połówkę, która zupełnie identycznie myśli jak my, wodza, mistrza, nauczyciela, herosa, lidera, przewodnika i tak dalej. Sternika.